Mamy piękny wschód słońca w sam raz, aby zacząć robotę ze zbroją. Prawda, WB? Przygotowałeś tam coś?
Tak.
Ja się odsunę. Saturation, aha, <laughs> mięcho, mięcho.
No.
Dobra, spoko.
Tak.
Dobra, powiedz mi w takim razie, zacząć chcę od książeczki, czyli Materials and You. Mam tą książeczkę tutaj i ją muszę połączyć.
To znaczy
Muszę, mam, chyba że mam tą książeczkę już.
Armor Addendum powinno było się dostać na początku, z tego co wiem.
Możliwe, poczekaj. Materials and You mogę przerobić, dodając Black Pattern na Materials and You Armory Addendum, ale nie widzę tutaj. Chyba że gdzieś indziej mamy. A raczej nie ma. Czyli więc blank. Dorzucam jedną sztukę i sobie zrobię nową książeczkę. Ok, ogarnięte. I teraz co ta książeczka pokazuje mi? Pokazuje mi, jak mogę sobie stworzyć armorki. Tutaj o co chodzi, jakie rzeczy, jakie armorki. Tutaj mam surowce, co mi daje. Czyli mam tak, lightweight, aha, wchłanianie kamienia, redstone alloy, bonus damage against an unarmored target, ok, direct, vibrant alloy, lightweight, pulsating vanishing, ok, solarium, darkstin. No jest tego od groma, tak naprawdę tutaj mamy fragmenty, ale o co chodzi z tymi fragmentami? Żeby w ogóle zacząć coś z armory, gdzie my mamy tego kowala? Tak, wszystkie rzeczy zostały przeniesione. Lecimy do kowala. Tutaj WB nie nudził się tak, że kowal nam zrobił i przygotował nam rzeczy. Z tym kowalem chodzi o to, to jest Armory Forge.
Tak.
Robimy tak, Armory Forge.
Tak.
Armory Forge. Czemu nie mogę tego znaleźć?
Bez Y?
O jest, Armor Forge tworzymy, musimy mieć Armor Station, czyli tak naprawdę niczym się crafting nie różni od Tool Station, od Tool Forge'a, tylko że Armor Station robimy przez Crafting Table i 4 blank patterny. Jest dość wygodne, więc jest wygodne. Jak dołączyć do elity? Wystarczy kliknąć subskrypcję na YouTubie. I mamy Tool Forge'a, czyli to, i Armory Forge, czyli to. Potrzeba nam trzy rzeczy, na przykład właśnie na hełm, na chestplate potrzebujemy także, na spodnie także i na buty także. Tutaj mamy wymienione, co jest potrzebne. I tak, na hełm proponujesz co?
A więc tak, Refined Obsidian Core, który daje bardzo dużo durability i bardzo dużo defensywy.
Tak. Solid Armor Plates, co nam to daje?
Bardzo dużo durability też.
Okej.
I przy okazji dość dużo toughness.
Okej, i Kingsley Armor Team. Wow, jaki hełm, <laughs> haha.
No, a to głównie dla HP.
Czy jak zjem coś ekstra, znaczy jak mam pełne jedzenie, to mam super życie.
To znaczy będziesz miał po prostu więcej życia, kiedy będziesz miał ten helmet.
Okej, żeby podmieniać później te surowce, znaczy te elementy, mogę zużywać modyfikatory, czy nic nie zużywam? Jak to jest?
To znaczy, jeśli będziesz chciał podmienić jakieś elementy, to modyfikatora nie zabiera, ale wymieni po prostu ten element, przez co albo armor będzie miał mniej durability, albo nie będzie miał pewnych już.
Czyli armor jest OP.
No.
Bo w przypadku z broni jest...
To znaczy, ja tu mówię o wymianie części.
No. No tak. No tak.
No, a modifiery to jest zupełnie inna rzecz. Bo dodanie na przykład sobie czegoś w stylu protection.
No to zabierze, wiadomo, ale jeżeli jesteśmy niezadowoleni po prostu, przepraszam, że ci wchodzę w słowo i wiem, że jestem niegrzeczny bulwers, pewnie ci zaraz tu krew zalewa, jednakże to jest tak, w przypadku broni, kiedy zmieniamy na przykład z kaktusa na drewno albo z drewna na stona, zabiera nam modyfikator i zabiera nam te części, czyli specjalne zdolności.
No.
W przypadku armory jest tak, że nie tracimy modyfikatora, ale tracimy te zdolności. Co jest dla mnie OP w tym momencie, bo nie możemy sobie kombinować różne kombinacje, testować, co jest najlepsze dla nas.
Staniu, lekko ci tutaj cię poprawię, bo modifiery zabiera tylko wtedy, kiedy masz na przykład część z Magical Wood albo z papieru, bo one dodają modyfikatory.
No. A. No tak, bo to są modyfikatory, które tam są, ale wiemy, że...
No, a tak to nie bierze.
No to faktycznie, ta zbroja jest OP. Dobra, to bierzemy to, testujemy. Ok, druga część, mamy chestplate.
No.
Wziąłem wszystkie trzy rzeczy.
Tak.
Chestplate składa się z Kingsmite Armor Team, Refined Obsidian Chestplate Core i mamy Solid Armor Plates.
Jest z tego samego. Z tego samego.
Ło, jaki byczek jestem! <coughs> Jaki byk!
Lul.
Lol. Dobra, i trzecia rzecz to są spodnie.
O.
Okej. Patrzcie, już mi serduszka lecą do góry, bo mam założone pierwszą część.
No.
Hełm też już mam założony. Ale oczywiście, jak widzicie, po prawej stronie zada mi żarcie. I teraz spodnie. To, to i to. I mamy tutaj wszystko to samo.
No.
Jaki byk jestem, ho, ho.
Jeśli jakaś część zbroi będzie ci przeszkadzać tym wyglądem, to zrobiłem też coś takiego.
To jest miksturka niewidzialności. Widziałem tą safe moda, tak?
Invisible Ink.
A ja chciałbym przemalować zbroję.
Tuż tak.
Jest taka możliwość?
O, nie, nie ma.
Nie wierzę. Coś musi być. Coś gdzieś widziałem, że jest takie coś.
To znaczy, z tego co wiem, to nie ma.
Musi być. Jak to nie ma?
Nie musi.
Musi coś być. Widziałem, że koleś, od którego oglądałem poradnik, <coughs> miał zbroję w kolorze mosiądzu.
Wiesz, co jest możliwe?
No.
Że on miał moda, który dodawał osobny ekwipunek na armor dekoracyjny.
No miał taki przycisk tutaj dodatkowy.
No,
W armory.
to jest po prostu armor dekoracyjny.
No to stwierdzam, że smutek mnie teraz ogarnął. Nie. Dobra, w każdym razie i jeszcze buty, moi drogi.
A buty, no to nie wiem z czego w sumie.
No spaliłeś, właśnie, spaliłeś. Buty tak samo. A przy okazji, skąd w ogóle mam te części?
No co?
To są właśnie chestplate core casty, helmet core casty, jak to się w ogóle robi? To się bardzo prosto robi w sposób. Mamy Vibrant Helmet Core, czyli mamy dowolny core, żeby go pozyskać. I taki rzecz, to na przykład, żeby ten core pozyskać, to biorę. A jak właśnie mogę zrobić taki core? Chyba w drewnie, tak? Jeżeli się nie mylę.
Możesz zrobić, no tak, w drewnie, z kamienia albo z jakiegoś innego miękkiego.
Aha, czyli tutaj mam te. Jest, faktycznie, mam core, biorę, wrzucam kamień, później to przetapiam na surowiec sygnal, nie sygnalium, tylko to jest nie pamiętam surowca. Alumite, alumint, ta aluminium brass i dzięki temu składam.
Aluminium brass. Aluminium brass.
No i tylko budki. No. A ty masz taki czerwony po środku, to co to jest?
To jest część z Demonic Metal. A jeśli chodzi o mój chestplate, no to tak jakby mam jetpack.
No. No właśnie takie, że masz chestplate i masz jetpack.
To jest po prostu jetpack tier 5.
Armored Jetpack.
Aha, rozumiem.
To jest już jetplate. Ostatni tier.
Okej. Okej, dobra. Jeszcze jedna rzecz mnie, to tak, buty jeszcze musimy ogarnąć, więc przygotuj mi surowce, jeśli możesz. A ja chciałem jeszcze ogarnąć jeden temat, mianowicie belt, plecak i coś jeszcze. Czyli dodatkowe wyposażenie dla armory.
Belt. Mam ten belt? Jest, tutaj. Construction Armory to jest modyfikacja. Zaraz sobie sprawdzimy.
Construct Armory.
Construct Armory. I szukam armor. I szukam po pierwsze plecaka, po drugie pasa. Co mi daje dodatkowe zdolności, ale to o tym za chwilkę, tylko muszę to znaleźć, bo nie widzę tego pasa teraz. Construct Armory. Traveler's Belt.
Tak.
I ślepy jestem, nie widzę tego. Mam tutaj to, mam to, mam to, mam to. I kity.
Alchemy, Storage czy Base?
Słucham?
Alchemy, Storage czy Base?
A czym się jeden drugi od trzeciego różni?
Jeden może trzymać potki, drugi może trzymać drugi pasek, a trzeci jest podstawą.
Chcę mieć tam uzbrojenie. Czyli chyba base. Traveler's Belt base, storage. To chyba będzie mogę jakiś ekwipunek trzymać. Aha, i tu miksturki, czyli chyba base potrzebuję. Czyli 3 razy leather, 2 stringi. O, i tu się właśnie budki robią. Bardzo ładnie. Dobra, lecę. Lecę, skraftuję. Chyba trzeba będzie dostarczyć Applied więcej ekranów w różne miejsca, abyśmy nie musieli tak jak głupcy latać. Ale to może w przyszłości.
No.
Więc tak, robię base'a. Mam base'a zrobionego. Plecak to będzie jak? Backpack?
Knapsack. Knapsack. Przez K.
Knapsack.
K na początku.
Traveler's Knapsack. Dobra, mam to też. Nie mam, czegoś mi brakuje. Rabbit hide. Serio? Trzeba upolować królika. Królik. A pytanie, czy gdzie znajdziemy królika tutaj? Czekajcie, czekajcie.
Dobre pytanie.
O, jest! Jaki słodziak. Jaki słodziak. Cześć, króliczko. O, nie mogę zabić? Śpi? Jo. Patrzcie, nie chcę zabić śpiącego.
Na pustynię lecę tam.
Coś mi się mieczyk popsuł. I kuszałka chyba też. O, teraz naładowało. Tylko gdzie jest teraz ten królik? Królik! O, jest. Ha, mam. I do tego jeszcze mam rabbit foot. Ha! Ha! Rewelacyjnie.
Dobra, lecimy i craftuję to, co trzeba. I co jeszcze trzeba? Trzecie to są gogle, ale gogle to są nam niepotrzebne, więc tych plecaków sądzę w inwentory, żeby było więcej. Tak można by chyba zrobić więcej, na przykład na butach. Tak czy nie?
Nie.
Nie, do każdej części nie można trzymać.
To znaczy knapsack można podłączyć tylko do chestplate'a.
A belta?
A do belta jest storage.
Czy mogę na przykład na buty dać na hełm?
Nie, bo powiedz mi, gdzie zakładasz pas?
Na głowę.
Bo chyba nie na buty.
Jak nie?
Jak to nie?
Tyś nie widział pasa na tych? Na butach?
No przepraszam, sandały się nie zaliczają.
<laughs> Ale dobrze wyczaiłeś bazę, widzę. Dobra, mamy buty.
Ja tam mam kieszenie w butach.
I w tym momencie, czy będę silniejszy od save moda?
Oczywiście.
Z tego co wiem, to Obsidian ma więcej defensywy od Osgloglass, więc prawdopodobnie.
Dobra, i teraz...
I masz pewnie więcej durability, z tego co wiem.
Okej, trzeba tą zbroję ściągnąć. Ale życie mi leci. Ała, bolało.
Więc Staniu wygra, jak będą się klepać na łapki.
Dobra, i teraz chcę dodać na moje Obsidian Leggings pas.
Tak.
I... No i co? I nie widzę.
Base jest podstawą. Robi się z niego storage.
A storage, ojeju, to weź mi przerób go. Masz. Przerób mi go.
Dzięki.
A, jeszcze skórki królika, proszę. Przyda się. A ja zrobię sobie plecak. Czyli to i to. I mamy fajny Obsidian chestplate z plecakiem. Teraz a, swoją drogą. O, i taki fajny plecak mam. Ha! Komediowo to wygląda, ale powiem wam, podoba mi się. Już mi się podoba. No, mamy? Mamy?
Może.
No, wzięty. I teraz spodnie. Pas. Okej. Pyk. Hełm.
No.
I butki. I teraz ten pas, jak widzicie, jest! Pewnie, że tak. I teraz pod hotkeyem. Tylko którym to będzie hotkeyem? To jest dobre pytanie, pod którym to będzie hotkeyem? Pytanie, czy czat mi się zaciął? Bo nie widzę żadnych wiadomości. Poproszę, napiszcie mi coś na YouTubie i na Twitchu. Bo mam wrażenie, że się czat mi zaciął. Znowu. Jak nie będę widział wiadomości w ciągu... A nie, ZQ działa. Na YouTubie nie wiem.
Nie, no działa. Działa. Czyli tak się skupiliście na tym, co gadam, co twierdzę i wysuwam teorie spiskowe. Działa, dobra. Czyli teraz tak, hotkeye pod video settings, nie, options, kontrolki i teraz szukam, gdzie to może być. Inventory? Nie. Hotbar slot 1, raczej nie. Open, close inventory, swap item in hands. Teraz pytanie za 100 punktów. Jakie tu będzie przycisk do tego? Building gadget, chisel and bits to raczej na pewno nie. Jest. Chestplate H, helmet G, leggings J. Accessories. HGJ? HGJ. Nie, na pewno nie. Na pewno nie. Szukamy dalej. Legging, a nie, to ja może sobie ustawię. Shift X na przykład.
Ja tam nie wiem jak ty, ale ja mam kieszenie w butach.
Shift V. Ok, Shift V mam plecak. A Shift X mam. Ok, jest. Drugi ekwipunek, widzicie? Zmienia się. Więc teraz na przykład mogę sobie zrobić. A nie, teraz nie mogę, poczekajcie. Ustawię sobie tryb wojownika. To będzie to, demonik, ok. I teraz sobie ustawiam tak. Miecz, kusza, bełt i tarcza. To będzie jeden tryb. A tu mam tryb zbieracza, kopacza. I teraz tak, idę na wojnę, idę kopać. Idę na wojnę, idę kopać. Jej, to jest fajne, bardzo fajne. Dobra, idę poprawić sobie miecz, bo już na mnie coś chce mnie bić. Ja stąd idę. O, noc jest, trzeba się przespać. Zapraszam, zapraszam. Ale przydałby się ten mod dla lepszy wygląd tej zbroi. Tak miałbym zbroję taką miedzianą. Muszę z tym modem o tym porozmawiać.
Wiele modów by się przydało.
O, wiem, ale już mamy 140 modów, to jeszcze ci mało.
Tak.
<laughs> Dobra, trzeba by coś wszamać. Arbuz będzie gdzie można zrobić? Tu mam arbuz, dobra.
500 i się dogadamy.
Tak, i wtedy nawet nie uruchomisz serwera. <laughs>
Ale to szczegół.
No, to
Nie no.
Dobra. To mam, to mam, to mam. I potrzebuję Demonic Kita. Demonic Kit. Czy mamy to w piecu Demonika, czy nie?
Nie, nie mamy.
Uuu, to niedobrze. Czyli gold. Ogarnięte. Ty jeszcze tego ołtarzyka dla Demonika nie zrobiłeś?
Nie.
To niedobrze. To jest kolejną rzecz, którą masz do zrobienia. Jakby ktoś chciał wiedzieć, tam jest lawa. Zresztą mogę wam zaprezentować. Tu jest lawa w tym miejscu. I dzięki temu właśnie mogę... Tylko tak, trzeba by jakiś blok... O, dziękuję. I kładę tu, rzucając tutaj. Tu. Właściwie to rzucając bardziej na ten blok, spada mnie pomiędzy, tak mniej więcej, i przetapia właśnie na...
Kąt bardziej.
Przetwarza na Demonic Ingot, co mi daje ten mój miecz będę mógł zrobiony być o wiele lepszy, milszy i w ogóle i w szczególe. Dobra, i teraz żeby to wrzucić, ja mam to teraz wrzucić. Tutaj do tego?
A niektóre metale do kontrolera trzeba wkładać.
A gdzie jest kontroler?
No, smelter controller.
Tutaj? No tutaj, dobrze.
No.
Ty tu się spokojnie. <clears throat> Możesz się troszkę przesunąć w tym, kiedy być kolejny, więc spokojnie. Dobra, tutaj się przetwarza, więc teraz muszę kita wyciągnąć. Tu mam gdzieś kita. Ingot.
Już jest.
Jest kit? Kit, dobrze. I teraz, żeby to przetopić, przelać, o Jezus, ale to się powoli. Trzeba by coś, jakiś fuel lepszy tu wymyśleć.
Pyroteum.
No wiem, pyroteum, pyroteum. Domyślam się.
Pyroteum.
Dobra, mniej więcej tak, mamy armorki, mamy to ogarnięte, osada się rozrasta, prawda? Więc jest dobrze. Jest bardzo dobrze, stwierdzam. Czekamy. Okej, złoto schowamy. Co ty robisz? Armor 30 u ciebie, a u mnie?
A u ciebie 30.
Czyli równe szanse. Okej, demonik. Teraz, żeby to wylać, to co muszę zrobić?
Dźwigienkę.
Jakie to fajne.
To, co tutaj porobione, chciałbym wam pokazać, ale obiecałem WB, że nie będę zdradzał na razie tego sekretu. Bo na mnie nie pokażę, bo save mode by to popsuł. Więc teraz idę tu, biorę kita i pora naprawić mieczyk. Zwłaszcza, że sporo expa już zebrał. Ma 5 modyfikatorów, więc można by mu coś zafundować. Co lepsze byłoby? Sharpness czy Reinforced?
To znaczy reinforcement to nie będzie aż taki potrzebny, bo można jeszcze wymienić metal na taki, który jest tylko troszeczkę gorszy, a ma więcej durability. Więc prędzej sharpness.
Ok, czyli ogarniemy też to. Tylko poczekaj, Stone Bricks chciał koleś, ale mu dostarczę. Czemu nie mogę? A, dobra, Stone Brick. Ok, mamy to. Jeszcze trzy Sharpness, czyli będzie Nether Quartz.
Tak.
A Redstone niewystarczający? Chyba Redstone chyba nie trzeba. Nie?
Nie.
Tak sądzę, że będzie wystarczające. Ok, proszę bardzo. Proszę. Ty chciałeś cobblestone'a? No to w końcu się zdecyduj, gościu. Co ty chciałeś? Ech, niecierpliwiec. Dobra. Czyli mniej więcej mamy to ogarnięte. Czyli mamy ogarnięte. Aha, jeszcze sharpness, czyli muszę iść tam do podziemi. Ale latania, biegania. Daleko ta kuźnia. <laughs> Tak, teraz narzekam. Chciałem sam przenieść, a teraz narzekam. Ok, mieczyk, Nether Quartz. Teraz mamy tak, 15,71. 16,7. Ło. 16,98. Mam teraz 16, 7, prawie 17 mam na mieczyku. Ciekawe, na ile zabije to WB.
Tak.
Tak, zgadza się. Potwierdzam.
To ten. Dla ciekawskich.
Pół serduszka. Pfe. Muszę jeszcze podbić.
Dla ciekaw... Może bym pokazał, po co mi było tyle betonu z Immersive'a.
Poczekaj, już, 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 już. No, to pokaż.
No, to lecimy w tą stronę.
A jesteś szybko. Poczekaj, przyspieszę. Lecim, lecim, lecim. Zastanawiam się, gdzie ten projekt był. Co tyś tu zbudował? Betonowy ten?
Coś w stylu Wasteland z Clarkcrafta.
Z czego, co?
Nuclear Wasteland.
Aha!
Coś w stylu biomu Nuclear Wasteland z Nuclear Crafta.
Ojej. Ojej, to by naprawdę się nudzi. Ojej.
No.
Ojej, widzicie to? No nie.
To.
No nie, ojej.
No. I dzisiaj jeszcze zobaczyłem, że pominąłem jeden blok.
A co to za ten uranium? Tu coś? Takie zielone coś?
Nie, to jest Nutrient Distillation, tak.
Nutrynka. Ojej, no to powiem wam naprawdę.
Akurat ma taki dość dobry. No.
No to się pan naprawdę napracował. Szczerze powiem.
W sumie to poszło około 50 tysięcy betonu. I nie wiem, po co zrobiłem aż 2 miliony w sumie.
O, masakra.
I tak. Zamiana wody na to trochę trwa.
Tak, to słuchaj, to w takim razie chodź. Chodź, skoro tak ci pięknie idzie budowa, to mam dla ciebie pomysł. Chodź. Widzisz, na czym stoję?
Gdzie jesteś?
Tutaj, tu. No chodź, koło bazy jestem. Podejdź, podejdź.
A.
Wiesz, na czym stoję?
Nie, nie wiem.
Tu, wróć. Zawróć.
A.
Widzisz, na czym stoję?
A. Tak.
Stwierdzam, że... <laughs> Tak. Ty zamiast budować mury, to ty się zajmujesz jakimś grzybem atomowym?
A dogoń mnie.
Serio? Chłopie, serio?
Tak.
Nie, załamałem się właśnie.
Tak.
Co za typ.
No co?
Co za typ. Co za typ. Jestem załamany. Dobra, w każdym razie sami widzicie, jak nam się tutaj nudzi na serwerze, jakie rzeczy robimy. Nie dość, że budujemy mega potężne machiny na jednym bloku. Nie dość, że robimy ogromne grzyby atomowe z betonu,
<clears throat>
to jeszcze strzelam do siebie tak dla zabawy.
Jej! Kenar musi naprawić ten spawn point.
Ej, dlaczego ja zginąłem?
<laughs>
Nie, że mi Minecrafta właśnie skraszowało.